Co to za siedzenie na stołach? Co to my to dzisiaj mamy? Joanna Adamczyk. Gdzie? Tu. Adrianna Anderska. Jestem. Emilia Ola Czyż. Daria Domek.
Jestem.
Daria Dzierżęga.
Jestem.
Nikola Hurnówka.
Ona przyjdzie. Ona przyjdzie.
Ona przyjdzie. Kiedyś przyjdzie, najpóźniej na maturę. Patrycja Gracel. Piotr Kaczmarek.
Jestem.
Damian Kłosek. Mariola Kuczy. Kasia Kurek.
Jestem.
Iza. Jestem. Ola Maj. Edyta Maj. Natalia Motyka. Ola Nowak. Wiola Nowak.
Jestem.
Jana Mariola. Jana Leszka. Jest Diana?
Jest.
Anita Sakiewicz. Adam Sęka. Jestem. Rafał Kuba.
Jestem.
Monika Wara. Klaudia Żółkowska i Adam Zając.
Jestem.
No to dzisiaj ćwiczymy krótką formę użytkową. Proszę sobie zapisać taki temat.
When I feel heavy metal, and I feel that I need all of the time, but I'm never sure why I need you. I got my head down when I was young.
It's not my problem. It's not my problem. When I feel heavy metal, woo-hoo, and I feel that I need a woo-hoo. When I lie and I'm easy all the time, and I'm never sure why I need you. Please I need you. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Woo-hoo! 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 I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. Woo-hoo! When I feel heavy metal, woo-hoo! And I feel that I need a woo-hoo! When I lie and I'm easy.
Gdzie oni wszyscy są? To ja się tu produkuję. No cóż, klasa poszła. Myślę, że mogę teraz trochę ponadawać na nich, tak? Klasa trzecia C. Tak. Co my tu możemy o nich powiedzieć?
Nie podsłuchują, można powiedzieć spokojnie.
Klasa trzecia C, nie podsłuchuję, dlatego powiem... <laughs> Jest specyficzną klasą. Bardzo specyficzną. Bardzo wyróżniającą się na tle innych klas trzecich. Jest to klasa z nazwy turystyczna, przy czym chyba taką główną anegdotą naszej klasy jest taka, która <laughs> miała miejsce w czasie bodajże rajdu szkolnego, gdzie klasa turystyczna była jedyną klasą, która zamiast wchodzić na górę wjeżdżała pociągiem. Więc ta turystyka u nich troszeczkę inaczej jest rozumiana. Klasa, która posiada w swoich szeregach wiele ciekawych osobowości, bardzo pomysłowych, gwiazd. Myślę, że dzięki temu jest to klasa barwna. Troszeczkę żałuję tylko, że tych osobowości nie ma więcej. No, ale to w sumie chyba by było takie zbyt piękne, żeby klasa składała się z samych takich silnych osobowości, a może i nawet by było trudne. Także No jest tak, jak jest. Klasa, która uchodzi wśród nauczycieli za klasę jakoś nieszczególnie wysoką średnią, natomiast fenomenem jest to, że oni bez problemu przechodzą wszystkie etapy, wszystkie semestry klasy i nie ma z tym problemu. Także no, mam małą nadzieję, że jest to też moja jakaś tam pewna zasługa. No myślę, że będziemy ich wspominać ze względu na ten taki specyficzny sposób zachowania. Na pewno to, że jakoś nie pałają wielką chęcią do tego, żeby jakieś organizować różne rzeczy. Oni po prostu są i to wystarczy. Oni po prostu są i to ma być to. No a co jeżeli chodzi o nie wiem, przyszłość? Ja myślę, że wielu z nich znajdzie jakąś swoją drogę taką życiową. Wiem, że wielu z nich ma wiele pasji i chciałabym, żeby dążyli do tego, żeby te pasje rozwijać. Sami wspomnieli na balu studniówkowym, że jakoś sugeruję im delikatnie, że marzenia to jest to, czemu to, co powinno właściwie kierować człowiekiem. Ja im tego życzę. Wiem, że są w klasie tancerze, wiem, że są ludzie, którzy namiętnie czytają literaturę, wiem, że są ludzie, którzy interesują się muzyką, psychologią i innymi rzeczami, dlatego no, życzę przede wszystkim, żeby realizowali te swoje pasje, żeby dostali się do swoich wymarzonych szkół, żeby ich przyszła praca była tym, co chcą robić, no bo nie ma chyba lepszej sytuacji niż wykonywać pracę, która cieszy, no i jeszcze dostawać za to wynagrodzenie. Także chyba tego najbardziej będę życzyła. No i oczywiście życzę powodzenia na maturze i wszystkiego najlepszego.
No to, co moje dziecko o was powiedziało, że jesteście
Dupolizy!
Jak to z jaką dumą?
taki szczęśliwy, że on wygrał to.
Reprezentacja dupolizów.
My nie wiedzieć, czemu zostaliśmy wytypowani z panem profesorem do cudownej roli, która nam nie za bardzo odpowiada. Powiedzenia paru miłych słów na temat klasy trzeciej C. Miłe to jeszcze jest łatwe do powiedzenia, tak? Natomiast no cóż, no, klasa wyjątkowa, tak? Sympatyczna.
Radosna, zawsze przygotowana do zajęć. Na swój oczywiście sposób w pewnym sensie, prawda? Z przedstawicielstwem bardzo ciekawych mężczyzn, którzy nas tutaj adorowali przez całe 2,5 roku swojej nauki. A generalnie poważnie już mówiąc, to chyba zostawicie dobre wrażenie, bo skoro z takimi owacjami